PocketBook Color i PocketBook InkPad Color wyróżniają się kolorowymi wyświetlaczami na tle innych modeli tego producenta. W dzisiejszym filmiku porównam ze sobą te dwa czytniki. Już na pierwszy rzut oka zauważymy, że design obu modeli jest praktycznie identyczny. Na przodzie urządzeń został umieszczony dotykowy ekran i cztery przyciski fizyczne pod nim. Plecki czytników są w kolorze delikatnie połyskującego srebra i mogą być skłonne do zarysowań. Główną różnicę stanowi tu oczywiście wielkość obu modeli. PocketBook Color to kompaktowy czytnik z 6-calowym ekranem, natomiast PocketBook InkPad Color jest widocznie większy i posiada prawie 8-calowy ekran. Dodatkowo InkPad Color posiada USB typu C, kiedy sam Color ma wejście micro USB. Oba modele natomiast posiadają slot na kartę SD. Po uruchomieniu czytników zauważymy, że system operacyjny i pamięć obu urządzeń jest taka sama. Drobną różnicę natomiast będziemy mogli zauważyć w jakości wyświetlanych przez czytniki kolorów. Mimo że oba pocketbooki wyświetlają taką samą liczbę odcieni szarości i kolorów, to w przypadku InkBooka Color możemy zauważyć, że wyświetlane obrazy są minimalnie bardziej nasycone od obrazów wyświetlanych przez PocketBooka Color. Sama szybkość działania obu czytników wydaje się być podobna. Oba modele dobrze radzą sobie z plikami PDF, jednak są one nieco czytelniejsze na InkPadzie Color ze względu na jego rozmiar. W przypadku korzystania z przeglądarki internetowej również ciężko jest zauważyć jakieś znaczące różnice w płynności. To, co działa na korzyść PocketBooka Color, to obsługa Legimi i Empik Go. W przypadku InkPada Color na te aplikacje będziemy musieli jeszcze poczekać. Oba urządzenia posiadają podświetlenie ekranu z funkcją regulacji jego natężenia. Na plus wypada tu InkPad Color, który posiada delikatnie cieplejsze i przyjemniejsze dla wzroku zabarwienie podświetlenia. Podsumowując, kolorowe czytniki PocketBooka są do siebie bardzo zbliżone. PocketBook Color to świetne, kompaktowe urządzenie do czytania bogato ilustrowanych książek. Natomiast InkPad Color świetnie sprawdzi się przy przeglądaniu plików PDF i czytaniu blogów. To już wszystko w dzisiejszym filmiku. Do zobaczenia, do usłyszenia.